Witam w studio kanału A V I T. Moim gościem jest pan Belfer.
Dzień dobry.
Tak pana wszyscy znają i ja pozwolę sobie też pana tak nazywać i z panem tak rozmawiać. Znaleźliśmy się dzisiaj tutaj w tym studio online, nie bez powodu, bo tematyka online jest panu bardzo bliska, prawda?
Tak, staram się ugryźć internet, jak to parę lat temu stwierdziłem, że czas najwyższy, żeby zobaczyć, czy umiem ugryźć internet jako, jako boomer. No i chyba się udało.
No na pewno. Z tego co wiem, to pana kanał jest jednym z najpopularniejszych kanałów prowadzonych przez nauczycieli w naszym kraju.
Tak mówią. Na dzień dzisiejszy to jest ponad pięćdziesiąt dziewięć tysięcy subskrypcji na YouTubie, gdzie rzeczywiście cała historia zaczęła się od tego, że udostępniłem nagrania z lekcji chemii do gimnazjum, które są aktualne cały czas w szkole podstawowej. Stworzyłem też całą serię materiałów dla pierwszej klasy szkoły średniej, na podstawie oczywiście z chemii i ciągle pracuję nad nowymi materiałami, nad nowymi materiałami, ale gdzieś po drodze wyrosło wyzwanie, jakim była pandemia, czyli zdalne nauczanie i chciałem pomóc kolegom i koleżankom po fachu, których jest ponad pięćset dwadzieścia tysięcy w Polsce, czyli nauczycielom, rozwiązać pytanie, odpowiedzieć na pytanie, jak mają teraz uczyć, bo nie dostaliśmy żadnych narzędzi, szkoleń i tak dalej, więc od marca dwa tysiące dwudziestego roku bardzo intensywnie też bezpłatnie w dużej mierze szkoliłem nauczycieli, pokazując im, jak technologia może pomóc w uczeniu na odległość. No i tak się wydarzyło, że
No właśnie, że, że, że wejdę w słowo. To jest bardzo ważne pytanie, jak technologia może pomóc w edukacji, może pomóc nauczycielom, może pomóc uczniom. I wydaje mi się, że to, co panu się udało, czyli ten kanał na YouTubie, bardzo popularny, kanał pana Belfra, na którym prowadzi pan lekcje chemii, głównie przede wszystkim, no jest takim jakby namacalnym dowodem, że tak też można prowadzić lekcje.
ja myślę, że bardzo ciekawym pytaniem jest też to, jak uczy się generacja Z. Pamiętajcie, drodzy Państwo, że dzisiaj uczniami jest pokolenie Z, które tak jest nazywane, czy też pokolenie Snowflakes, czyli płatki śniegu. Ja Was gdzieś tam z, zachęcę do tego, żebyście poczytali sobie, czym ta generacja jest. My jesteśmy przede wszystkim z pokolenia X i Y i my uczyliśmy się w bardzo podobny sposób. My, czyli pokolenie tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt, to jest pokolenie X-ów, pokolenie Y-ów to jest tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa tysiące, no a potem zaczynają się Zety. My, czyli X i Y, uczyliśmy się standardowo w szkołach, z bibliotek, od ludzi, których spotykaliśmy.
Książki, zeszyty.
Dokładnie tak, dokładnie tak. A Zety naturalnie wychowywały się już w dostępie do wiedzy z internetu. I jeszcze my jako te pokolenia, które dopiero jakby wymyślały internet i nie wiedziały jeszcze, jak ten content tam się tworzy, nie do końca traktowaliśmy to jako narzędzie, które pozwala nam się uczyć. Chociaż dzisiaj wielu z nas przecież to robi, bo nie dość, że prowadzi nas na miejsce mapa, która gdzieś nas kieruje na podstawie internetowych współrzędnych, satelitarnych już nie mamy papierowych map, więc jakby uczymy się nawet jak dojechać na miejsce, czy gdzie wybrać jakąś restaurację. Robimy to na co dzień, często nieświadomie. To młodzież, czyli tak, dokładnie.
No każdy z nas ma komórkę, dzieci też.
To generacja właśnie, generacja Z jest na bieżąco w tym dostępie do informacji za pomocą właśnie nowoczesnych technologii, między innymi za pomocą ekranów, które są w ich telefonach komórkowych. I myślę, że edukacja bardzo mocno musi zmienić na tyle, żeby umieć wykorzystywać tą szansę, bo to jest szansa. To jakby niewykorzystanie jej w odpowiednim momencie spowoduje, że frustracja narośnie właśnie w szkołach, bo ona już dzisiaj jest widoczna, że uczniowie czują trochę stratę czasu, bo przecież mogą się tego nauczyć w sieci, a nauczyciele z kolei nie zawsze potrafią wykorzystać potencjał tych materiałów, które w internecie są dostępne, bo są przyzwyczajeni do swoich notatek, do materiałów, które dostają z wydawnictw, a to wszystko zupełnie się zmienia w zasadzie w mgnieniu oka.
No właśnie, bo oni są do tego innego pokolenia, o którym pan wspomniał. I rzeczywiście chyba pokutuje takie powszechne mniemanie, że internet, technologie traktujemy w edukacji troszeczkę pobłażliwie.
Myślę, że to związane trochę z brakiem wiedzy nauczycieli, w sensie umiejętności i takiego przekonania, że to też może uczyć. A ja chcę pokazać, że na przykład na podstawie mojego przykładu, gdzie jest ponad trzy miliony wyświetleń aktualnie moich materiałów, uczniowie są gotowi uczyć się o dwudziestej pierwszej z telefonem w ręku, oglądając sobie materiał, który trwa pół godziny, a może półtorej godziny i uczy całego działu, po to, żeby do nauczycieli przyszli już z wiedzą. Dlaczego? Bo oni już będą chcieli, będą gotowi na dyskusję na temat danego zagadnienia, a nie to, co robimy na, najczęściej w szkole, czyli najpierw musimy podać teorię i nie ma czasu na dyskusję, na przetworzenie tej wiedzy, którą uczeń zdobył. Myślę, że umiejętność nauczycieli, taka elastyczność na podstawie właśnie, która pozwoli wykorzystać te, te, ten dostęp do wiedzy i oszczędzić czas, ten najcenniejszy, spotkania z uczniem tych czterdziestu pięciu minut na podawanie teorii, która już jest dostępna w internecie, po prostu wystarczy wysłać link i uczniowie i, i zmotywować uczniów do tego, żeby obejrzeli, poświęcić ten czas na rozwiązywanie problemów, na zadawanie pytań, na uruchamianie ciekawości. I myślę, że to jest właśnie potęga internetu i edu internetu, który teraz właśnie kwitnie w Polsce.
No właśnie, pan jest na pewno ekspertem w tej dziedzinie. Proszę powiedzieć, może w punktach, może w formie takiego krótkiego tutorialu, jeśli słuchają nas, oglądają nas nauczyciele, jak się do tego zabrać? Jak takie lekcje powinny wyglądać?
To pytanie, czy chcemy je tworzyć, czy prowadzić. Na, na początek pro, po, proponuję, żeby je po prostu prowadzić na podstawie e, stworzonych już wcześniej materiałów przez kogoś innego. To nie jest tak, że każdy z nas ma teraz potrzebę albo możliwości, żeby zostać youtuberem edukacyjnym. To nie jest najważniejsze. Ważne jest to, żebyście, drodzy Państwo, zaczęli wyszukiwać treści edukacyjnych w internecie. Na przykład na YouTubie wpisywać konkretne zagadnienia, które was, których oczekujecie. Słuchajcie, są kanały z języka polskiego, z biologii, z chemii, z matematyki, fantastyczne rzeczy. I stworzyć sobie u siebie na przykład dokument tekstowy z linkami i z podziałem w tabelce na działy i tematy, które, które tworzycie. I przecież macie po zdalnym nauczaniu, to jest właśnie sukces pandemii, mamy systemy do zdalnego nauczania, takie jak Microsoft Office trzysta sześćdziesiąt pięć czy Google Workspace w szkołach, czyli ktoś na Classroomie, a ktoś na Teamsach pracuje.
I dzięki temu mamy dostęp do naszej klasy w zasadzie wirtualnie. I to, że my się spotykamy z nimi na czterdzieści pięć minut, to jest jedna rzecz, ale my możemy podsyłać im te materiały, czyli jeżeli stworzycie sobie bibliotekę wartościowych treści, które być może ktoś inny polecał, a może poświęcicie chwilę czasu, żeby obejrzeć, czy ten materiał jest rzeczywiście wartościowy, no to stworzycie, nie, znaczy nie, że niepowtarzalną, tylko właśnie bardzo, bardziej powtarzalną rzecz, którą będziecie mogli co roku podsyłać nowym uczniom, a wy w ten sposób zaoszczędzicie czas na rozmowę z nimi. Kluczową rzeczą jest teraz, jak zmotywować tych uczniów do zmiany nawyków, bo tak samo jak my, nauczyciele, mamy swoje nawyki i ciężko nam jest je zmienić, tak samo uczniowie mają swoje nawyki i nie za bardzo wierzą, że w internecie jest coś innego niż tylko rozrywka. I naszym zadaniem nauczycieli właśnie.
Tak, bo rozrywka jest głównym celem przebywania młodzieży w internecie.
Tak. I trzeba to obrócić, trzeba znaleźć sposoby na to, żeby uczeń, który będzie uczył się za pomocą materiału, który dostarczycie mu w sieci, był nagradzany przez was, żeby było, żeby mu się opłacało. I jeżeli będzie mu się opłacało, to wejdzie mu to w nawyk. Zacznie szukać. Kiedy będzie miał wyzwanie, to zacznie szukać. I wy już nawet nie będziecie musieli podsyłać nowych linków, bo to on wam będzie podsyłał, co ciekawego znalazł i będzie wam się to przydawało w przyszłości. Tak mi się wydaje, że to jest fajny scenariusz na przyszłość.
Skoro już pan o tym mówi, to wielu pewnie nauczycieli zadaje sobie pytanie, jaki sens mogą mieć takie lekcje w sensie merytorycznym? Czy te lekcje, które pan prowadzi, lekcje chemii konkretnie, to są rzeczywiście rzetelnie przygotowane materiały, takie, które można rzeczywiście polecać, czy właśnie one idą w stronę tej, tej rozrywki?
No tutaj trochę zadanie domowego trzeba jednak odrobić. Moje lekcje są rzetelnie przygotowane. Pewnie jakieś delikatne błędy, bo była większość z nich robiona na, na żywo, więc tam jakieś na przykład obliczeniowe błędy mi się pojawiły, kiedy gdzieś tam coś źle odjąłem i to potem był efekt. Potem uczniowie do dzisiaj, chociaż cztery lata temu był opublikowany materiał, wypominają mi, że coś, czegoś nie umiałem odjąć. No ale taka jest sytuacja, kiedy robi się coś na żywo. Ale wydaje mi się, że powinniśmy poszukiwać przede wszystkim materiałów tworzonych przez nauczycieli, dlatego że edukator wie, czego drugi edukator oczekuje i nie zrobi jakiejś tam rozrywki, znaczy rozrywki, nie zrobi też jakichś, nie wiem, kontrowersyjnych treści, nie wpuści tylko po to, żeby dostawać kliki. Są takie kanały, które są edukacyjne, ale jednak są delikatnie grząskie. Jeżeli nie czujemy, że nasi uczniowie potrafią do tego podejść z odpowiednią dojrzałością, to może nie warto ryzykować. Takim kanałem na przykład jest Historia bez cenzury. Jedni nauczyciele uwielbiają ten kanał, bo jest fajnie podawane, a inni nie bo, boją, tak, a inni boją się zaryzykować podsyłania uczniom tego kanału, bo nie wiadomo, co na przykład rodzice powiedzą, kiedy zobaczą taki, taki materiał i ich uczniowie, ich, ich dzieci będą, nie wiem, rozmawiali na ten temat w domu.
Bardzo popularny.
To jest cały czas ryzykowne, ale takie edukacyjne, nauczycielskie treści nie potrzebują clickbaitów, nie potrzebują e, jakichś takich treści, które mają na, na, na namawiać na klikanie. Po prostu bronią się wiedzą i tego szukajcie. Są naprawdę poloniści, matematycy, którzy tworzą te rzeczy.
To, o czym pan mówi, to też jest związane z technologią, jaką oferuje nam YouTube między innymi, bo to jest też takie narzędzie, które działa w dwie strony. My coś przygotowujemy, na przykład dzisiejszą rozmowę, ja i pan rozmawiamy, ale jest też ten trzeci widz, który to ogląda i może zostawić komentarze. Czy w przypadku pana lekcji takie komentarze się pojawiają i jakiego typu jest to interakcja?
Tak, mam bardzo dużo komentarzy, bo uczniowie jakby wchodzą i najczęściej dziękują, najczęściej mówią, że o, będę miał z tego sprawdzian, a potem najlepsze jest to, że po dwóch tygodniach piszą, dostałem sześć dzięki panu, dziękuję bardzo, albo najlepsze komentarze, jakie miałem, to nienawidziłem chemii albo nienawidziłam chemii, a dzięki pana filmikom wybieram biolchema w szkole średniej. To, to oznacza, że zobaczcie, mimo tego, że ja nie wiem, kto to jest, w sensie anonimowa jakaś postać z internetu, która spędziła ze mną kilka godzin ucząc się z moich filmów, spowodowało to, że stałem się dla niej na tyle ważny, to co opowiadałem i ta chemia, że zmieniła swoją w ogóle trajektorię lotu ta osoba, tak? Kiedyś uważała, że była humani- że jest humanistą, a dzisiaj, kurczę, przez to, że ktoś jej fajnie pokazał lekcję, zupełnie zmieniła kierunek, a może w przyszłości będzie mnie leczyć gdzieś tam, oby, obym nie potrzebował, ale może. Więc ja sobie myślę...
A kto, a kto właśnie pan, pana, a kto pana ogląda?
Mhm.
Jakiego, jak, jaki to jest wiek uczniów, jakiego typu, jaki profil?
To jest przede wszystkim uczeń w wieku trzynastu, no bo tam chemia się mniej więcej wtedy zaczyna, czyli od trzynastu do mniej więcej siedemnastu lat, to, ta, to jest taki główny, e, główna statystyka, ale co się okazuje, też coraz więcej dorosłych mnie ogląda, ze względu na to, że ja tam również do, pokazuję poradniki, jak wychowywać swoje dzieci, jak z nimi się wspólnie uczyć i też, no, też oglądają ten profil też nauczyciele, bo też są specjalne poradniki dla nauczycieli. Ostatnio na przykład przy współpracy z Amazonem zrobiliśmy całą też serię a propos materiałów i, i dlaczego warto zainteresować się programowaniem i wybrać je jako przyszłość swoją, więc to jest też coś, co polecam i rodzicom, i uczniom, bo ja jako nauczyciel z internetów, pan Belfer, nauczyciel z internetów, mnie bardzo interesują różne płaszczyzny, nie tylko chemia. Ja od chemii zacząłem, ale ponieważ interesuję się światem, to chciałbym to zainteresowanie przekazać uczniom i przekazać rodzicom, po to, żeby w domach było zaciekawienie tym, co jest poza szkołami, bo szkoły czasami są zbyt sterylne, betonowe i warto spojrzeć szerzej, poza tą rozrywkę oczywiście.
Tak, ale, ale to, to już się z-, zmienia. Zresztą tak jak powiedzieliśmy na początku, że ta technologia dzięki pandemii do tych szkół też już dotarła i te różnice między domem a szkołą zaczynają się jakby wyrównywać. No ale to też o to muszę zapytać, bo nie da się robić YouTube'a bez właśnie technologii. Nie każdy nauczyciel ma dostęp do takiej technologii. Gdyby pan mógł zachęcić i przedstawić, co jest potrzebne, żeby stworzyć taki kanał właśnie edukacyjny.
Znaczy, na dzień dzisiejszy w zasadzie uważam, że każdy nauczyciel ma te narzędzia, bo przez ostatnie kilka miesięcy pracował zdalnie, czyli prawdopodobnie musiał mieć kamerę internetową, tak w to wierzę, i gdzieś jakiś mikrofon. I to są jakby wyjściowe rzeczy. A potem następna rzecz, która nam jest potrzebna tak naprawdę, to przekonanie, że coś potrafimy. A przecież nauczyciele, żeby czegoś nauczyć innych, to sami muszą coś potrafić. I odpalamy jakieś urządzenie typu na przykład O B S, to jest program, który pozwala nagrywać ekran i zaczynamy prezentować jakąś swoją prezentację, opowiadać o niej tak, jakbyśmy prowadzili lekcję. Z tego powstaje nagranie i to nagranie możemy wrzucić bezpośrednio na nasz kanał na YouTubie, który możemy sobie założyć, a dalej, a dalej to już tylko algorytmy Google'a na przykład i S E O będą podpowiadały, czy nasi, nasze materiały zostaną odkryte w tych czeluściach internetu, zostaną polubione przez uczniów, zostaną szerowane dalej, udostępniane i sama kula śnieżna będzie się kulała do przodu i coraz większa będzie się robiła. Także wydaje mi się, że wszystkie narzędzia, jakie mamy, już posiadamy. Ja nawet może nie zachęcam do tego, żeby od razu ktoś był youtuberem takim publicznym, bo wiem, że to wymaga odpowiedniego podejścia. Ja akurat postawiłem na markę osobistą, to nie jest najważniejsze, ale macie właśnie te systemy do zdalnego nauczania, jak Classroom czy Teams. Możecie nagrywać lekcje i tam udostępniać klasom w zamkniętym, bezpiecznym środowisku, nie że od razu tysiącom osób na zewnątrz, tylko lekcje, które nagracie raz, drodzy Państwo, można odtwarzać co roku i one nie tracą na ważności, bo przecież tematy się nie zmieniają, a wy w ten sposób zyskujecie czas, zyskujecie na przykład dostęp do uczniów, którzy byli nieobecni, byli rozkojarzeni, mieli więcej problemów albo potrzebują więcej czasu, żeby nauczyć się danego tematu. Możecie im udostępnić nagranie i oni dziesięć minut spędzą z wami jeszcze raz w takiej zwanej lekcji indywidualnej, bo skuteczność materiału wideo jest na tyle dobra, że oni nie są w pierwszej, drugiej czy piątej ławce jak w sali lekcyjnej, tylko oni są zawsze w pierwszej ławce, na słuchawkach. To jest najlepsza, najskuteczniejsza forma uczenia się. Oni nie mają gdzie uciec przed, przed tym, bo patrzą na ekran i na pana, czy też na panią. Tak to działa.
U pana, z tego co pan y, mówi, to pewnie zadziałało.
Zadziałało. Dokładnie tak.
Wypada nam tego samego życzyć wszystkim tym, którzy nas oglądali. Ja bardzo dziękuję za tę rozmowę i zachęcam również do odwiedzania kanału A V I T i pańskiego kanału, pana Belfra.
Tak jest.
Prosimy o suby, lajki, łapki i udostępnienia.
Tak jest. I udostępnienia.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.